Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Znajdujemy się w Galerii Warmińskiej w Olsztynie. Wielkanoc to czas wielu tradycji i symboli. Dla jednych to przede wszystkim przeżycie religijne, dla innych czas spędzony z bliskimi bądź czas odradzającej się przyrody. Co liczy się najbardziej dla mieszkańców Warmii i Mazur podczas Wielkanocy? Sprawdźmy.
Wiem, przywiązanie do tradycji. Pewnie tak. No kościół, tak, przede wszystkim. Jak ktoś jest religijny, to te trzy dni, tak. I no nie wiem, koszyczek, <laughs> spędzenie czasu z rodziną. <laughs> Chyba to najważniejsze.
W świętach wielkanocnych w sumie atmosfera. E, Z bliskimi, tak.
Spotkanie z bliskimi.
Kiedyś było dla nas, jak byliśmy dziećmi, lany poniedziałek. Czekaliśmy na to, albo jak się jajeczka szukało w, w ogrodzie.
Spędzanie czasu z rodziną.
Mhm.
Tak.
Dla mnie to spędzanie czasu z rodziną, bo jesteśmy studentkami i nie jesteśmy stąd, dlatego taki powrót do rodziny jest, jest bardzo ważny.
Rodzina, spotkania rodzinne. No i chyba to najważniejsze jest.
Czas.
Czas spędzony razem, tak, oczywiście.
Rodzina, wspólne spędzanie czasu.
Po prostu lepiej, żeby ich nie było, bo za dużo roboty.
Rodzinne spotkania i to jest najważniejsze, bo prawnuka zobaczymy i to jest najwspanialsze i o to nam w święta chodzi, a reszta to się nie liczy.
Jaki aspekt świąt wielkanocnych jest dla Pani najważniejszy?
Proszę Pani, zakupy, zakupy, pieczenie, gotowanie, cała rodzina czeka. Także muszę, ja jestem cała zajęta od samego rana. Już jedne zakupy zrobiłam, teraz przyszłam po drugie.
Świetnie, czyli tradycja, bliscy.
Tak, oczywiście, tradycja przede wszystkim.
Mhm.
Dla mnie tak.
Przede wszystkim rodzina, no i oczywiście tradycja. I religia jak najbardziej, bo Wielkanocy bez, to jest święto typowo religijne, największe święto chrześcijan.
Śniadanie wielkanocne, wnuki.
Czyli bliscy, wspólny czas.
Bliskich, tak, wszyscy, wszyscy, żebyśmy byli razem. To jest dla mnie najważniejsze. Także śniadanie u babci.
Jesteśmy niewierzący, ich nie obchodzimy.
Dziękuję.
Chyba rodzina, spotkania rodzinne. To jest dla mnie najważniejsze.
Czas z bliskimi.
Tak, czas z bliskimi, dokładnie. dokładnie.
Bardzo dziękuję.
I odpoczynek. I, o, i odpoczynek.
Spotkanie z bliskimi. Tradycje też mają znaczenie, ale dziecko chodzi z koszyczkiem do kościoła poświęcić, ale już jest duże i obawiam się, że ja będę musiał iść.
Pójście do kościoła, tak, na rekolekcje, u nas takie rekolekcje są. No i spotkanie z rodziną oczywiście, przy świątecznym stole, tak. No i to tyle by było, tylko naj, najważniejsze, tak.
Tradycja, bym powiedział.
I co na przykład moglibyśmy zaliczyć do tej tradycji?
Niedzielę palmową, śniadania wielkanocne, święcenie święconki, no i też jeszcze prezenty.
Dawany.
Zajączek tak zwany.
Zajączek, no, no, bym powiedział.
Tradycja przede wszystkim. Jedzenie, słuchaj. Jedzenie jest ważne. Oczywiście rodzina jest ważna. No atmosfera, żeby było miło, wesoło.
Przede wszystkim spokój, pogoda ducha, no i radość z tym, że się spotka się z, z rodziną.
Żeby je spędzić w gronie rodzinnym. Zgodnie z tradycją, ale też bez przesady. Ważna będzie atmosfera rodzinna.
Spokój. Spokój i e, rodzina, ale wszystko w normie. I bez szału ze sprzątaniem.
Aspekt rodzinny zdecydowanie.
Mhm.
Właśnie są też przygotowania do świąt, wiadomo, ale ten czas właśnie z najbliższymi myślę, że jest najważniejszy, ale myślę, że nie tylko same przygotowania z rodziną, ale także tak jak my tutaj spędzamy dzisiaj czas, na spokojnie, również na zakupach dla siebie, na chwilę spokoju, relaksu, także teraz idziemy na kawkę.
Rodzina, dzieci przede wszystkim. W tym bardziej, że jesteśmy w trudnym momencie. Po prostu zabieram dzieci do Giżycka i spędzam ten czas z dziećmi rano, wiadomo, śniadanko, tradycyjnie żurek, kiełbaska, <laughs> jajeczka, które będą poświęcone. I po prostu dzieci są najważniejsze w tym, w tym okresie świątecznym, tak samo jak na Boże Narodzenie.
Najważniejszy aspekt religijny, ale tradycja też jest ważna bardzo, bo to podtrzymuje naszą wiarę jednak.
Tak.
Na pewno spędzenie czasu z rodziną.
Mhm. A wiara, tradycja tutaj liczy się, czy jednak ten taki wspólny czas?
Wiadomo, że też się liczy, ale pomału, no nie oszukujmy się, zaczyna to odchodzić, ale mimo wszystko dalej wiara jest zachowana w tym wszystkim.